Tego Dex! Tego Dex! Masz go, Dex! No to nieźle, że mi Minecrafta skraszowało. Super serwer. <clears throat> Cześć, witam bardzo serdecznie wszystkich. Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić się co najlepsze. Siemano pomarańczko, siemano Dex, siemano Wiśnio, Wośnio, Wonisio. Daj mi jakiś drop mega, turbo drop. Mega, mega.
E, to chuj mi enchant, jak mam kurwa ten,
Wziąłem was.
<clears throat> Daj mi kilo w sześć trzy.
komendą da się to zrobić, ty.
Skąd ty kurwa masz seta tak szybko?
Bacona dropnąłem.
Masz, kurwa, bloki macie. Weź się podzielcie. Też masz stary.
Rzucane T N T.
Jak się, jak się wyłącza ochronę?
Kośnik, ochrona było.
Kośnik wyłącza
Wyłącz ochronę.
O, kilo w sześć trzy.
E, no co kurwa, ja, skąd?
Dobrze, weź jeszcze mi ogarnij. Muszę mieć chyba cztery szmaragdy.
A, ustawień nie mogę.
Już daję wam uprawnienie.
Poza.
Jakieś panelu zalogować. W T.
Hytla.
Elo, pierwsza typarka wygrana, plus osiemnaście
Daj wam
Jaki?
punktów. S, S, S.
Nick Below Zero. Na Discordzie, na tym.
Jak?
Chciałem jeszcze raz, proszę.
Razory już ma.
Jeszcze raz tepnij.
Czekaj.
No kurwa, ten gracz wysłał, żeby prosił z rekrutacji, nikt nie wysłał.
G G.
Razory też już ma.
Oszust.
Tego Dex. Tego Dex. Masz go, Dex.
Jak ty mnie zaraz zajebiesz, człowieku?
A ja ci damage zadaję?
No, dwa H P.
No to damage bije, no.
Aha, to przepraszam, ja nie wiedziałem. <laughs> Ja myślałem, że my soju, w sojuszu nie bijemy.
Ja go uderzyłem, ja go uderzyłem.
Uderzyłem go, no nie, nie usłyszałem.
P V P włączcie.
Ja mam jakiegoś typa na noc spawna.
My gonimy też typa Peter.
Bez niczego.
Bez niczego.
Nie ma już koksa jak coś. Bijemy go.
Mam... Mało, polizał.
Jaki cel?
Mam śnieżkę.
Gdzie? Peter, pomóc ci?
Nie, on biegnie do was.
Poleciał.
Biegnie do nas? Daj ukośnik P P.
Cyknął drugą.
A drugą rzucił.
A trzeciej nie ma.
Koksa zjadł, koksa zjadł.
To fokus tego...
No, refów prawie nie ma.
Fokus tego Steve'a w takim razie.
On na drzewkę będzie biegł. Ale jak spadnie, to nie ma pereł.
Ja na drzewce stoję.
No, watery można robić jak coś. To on wchodzi. Da, nice, nice, nice.
Uważaj, bo on ma koksa.
On zjadł dopiero?
Oknij pipi.
Poleciał.
Jeszcze, dobra.
Gdzie on jest?
Nie.
Nie, da.
Zabiliście go?
Nie, wchodzi na drzewkę.
Ile on ma tego koksa jeszcze?
Polizał.
Tu jest dwadzieścia parę sekund, albo trzydzieści.
Tu kolejny jakiś pujacy mnie bije.
Aha.
Ale już prawie nie ma.
Włączyłem P V P, włączyłem P V P.
On na kokiec, uważaj. O kurwa.
Już nie ma prawie.
Ziomek polizał od nas.
No i po nim nie ma pereł.
O, i leci.
Dawaj go, Satrix.
Pad, pad, pad.
On znowu tu jest, jak coś, ja już go zabiłem.
Asysta.
Dobierajcie się jak możecie.
Ja go zabiłem jeszcze.
Dopiero co...
Pamię- pamiętajcie, żeby się dobierać.
Ja mam dwa refile, muszę się dobrać.
Pamiętajcie, żeby się dobierać, no.
Weź. Ja tego gonię do końca.
Dawaj tego na plecy.
Nie polizał.
On liźnie.
Okej.
Knoknij.
Ile ma P?
Jeszcze go nie biję, bo ma o, skąd musi koks, dobra.
P Skaju!
Loła ma.
Ale idealna perła w ciebie.
Sorry.
<laughs> Dawajcie tego Focus Minio, Focus Minio, no. Tego Skaju, masz go!
Koksa zjadł, koksa zjadł.
Da
Nice, Skaju!
Ale jest.
Dobrze, Skaju.
Masz na niego banie?
Nie knokaj go na mnie. O, podniosę tylko
O,
A ma ktoś jeszcze jedną parę, bo nie wiem, jak tam zejść.
jadę.
Trzeba dasz jedną?
Ja mam, Peter, rzuciłem ci, rzuciłem ci, no.
Jesteśmy.
Też mam tylko jedną perłę.
Tylko Swagger jeszcze jest. Tylko Swagger mnie tak denerwował na sandach.
O, jeszcze powie... O, no pewnie, no ta.
On się będzie bugować. No dobra, to mu dużo
No spadnie, spadnie.
Fenomenalnie.
nie da, no.
Hm. Super.
Ze śnieżek, o tak, tak, dobrze.
O, leci.
Macie go, macie go, macie go. Liżę, liżę, liżę.
On wejdzie do safe roomu.
Tam jest safe room? Jeszcze koks jak coś.
A nie, tu nie ma. Na wszystkich spawnach były zawsze.
Nice. Co tu strzela?
On wchodzi od góry.
Na dół poleciał.
Tego? Ajok? Ajok, on poliże!
Perła poszła.
Nie, nie polizał.
Nie wiem, twardy jakiś jest.
A ja nie mam peru już. <laughs>
tam są kolejnych dwóch, a nie.
Mam.
Po tej stronie jest ta, kolejny, a tu Razory się bije.
O, da się bugować? Nie, nie da się.
Nie.
Jak tam wejść?
Tylko to są jakieś safe
Jest,
Polecam.
roomu.
Razory, ale farci.
Jak się tam wszedłeś?
Jak tam wszedłeś, Razory?
Tam jest?
O, tutaj wejście.
Tędy.
A tu.
Nie wiem, otwiera, to się zamyka i otwiera.
Oho.
A zabiliście go, tak?
Kok, ale,
No tak, tak, tak.
No i nice, super.
ale on miał koksa, ja bym padł, bo nie...
Sypnę.
Cyk, no.
Ja perłę nie mam.
Koks sześć trzeba fokusować.
Nie poleciał. Bez knoków ciężko. Kok sześć.
Satrix plecy masz, uważaj.
Ja daję radę, bo ten...
No, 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 daj koks sześć, fokus koks sześć cały czas.
Ta, on już chyba nie ma speeda ani koksa.
Ten drugi też nie ma koksa.
To ej, Peter, Peter, Peter za tobą.
Perła.
Poszła perła.
Oni uciekają, oboje koksów nie mają.
Nice, nice, Satrix. Masz go, Satrix. Satrix!
Puma.
Razory!
Ziemniaczki perły jedną tylko.
Peter, Skyu, prawo, Peter. P V P w gildii jak coś, uważajcie.
Knokajcie.
Bo...
Twardy chłopak jest.
Lag był.
Knoka fisiowy. No i koniec.
Po nim.
Nice.
No i co?
Plum.
Nice.
To był jeszcze drugi, nie?
Versus, no, no.
No coś było. B R C? I trzeba było poszukać jakiejś masówki, kurwa, tam potem są takie bitki pod tą masówką.
Ten jak
Dobra,
Koksa zjadł ten drugi też. Uważaj, bo ten też koksa zjadł.
Ja też zjadłem.
Tylko że on ma dłużej. Ten już nie ma koksa.
Ten wyjebka już nie jest na koksie.
Ja przed, ja przed sekundą.
Macie go, macie go.
Liźnie. Dawaj.
Nie, no musiał mi kliknąć.
Skaczę za tym.
Pa, po, polizał, polizał.
Jest, leży.
Drugi się wkopuje.
Pod spodem skopał się.
Killofa nie mam. A mam. Zjadłem koksa, chcę...
Jestem w kratce.
Kobluj, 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 kratkę, kratkę kobluj. Perły.
Nie wyjdzie, nie wyjdzie.
Idź, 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 jedziesz z nim. Nie, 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 tunel. Idź, kratka.
Mam kratkę, mam kratkę.
Masz kratkę. Nie policz tylko razory. Nice.
Spokojnie, banią pada z
Nice, G.
Kurwa, ale męczarnia z nim.
No, no bo dobiera się cały czas.
Odpaliłeś już, tak?
Półtora godziny, what the shit.
Czy ktoś tu robi ten?
Ale to szybciej
Tak jakby każdy,
Strongholdy? To ja sobie
schodzi, jak...
każdy ktoś szybciej schodzi, bo jak każdy będzie kopać, to, to będzie szybciej schodzić, no.
zrobię.
Zabiłem go! Cheatera zabiłem. Siemanko. Ale amator.
Gratulacje.
Biegnie do ciebie.
Spoko.
Tak dziadki pisze.
A nie, ucieka.
To goń go, goń go.
Razorem.
Goni, ale chyba nie ucieknie.
E, admin gagi gagi tam.
I'm so alive.
I to jest.
Wiem.
Koks mi się skończył.
Polizał.
Chodź do mnie.
Yy, no, pff, szukam cię. Kośnik P P możesz?
Nie mogę, bo poliżę, bo my refy jesteśmy.
Albo ty moje P P?
Jestem tu na końcu. Na M.
Idę, widzę, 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 widzę. Co robić, Peter? Peter?
On dwa refila.
Padł.